Przełom wieku XVII i XVIII to czas, kiedy lubowano się, oczywiście mówię o tych, których było na to stać, w budowaniu założeń komponowanych przestrzennie. Taki znakomity przykład kompozycji przestrzennej mamy i w Będzinie. Kazimierz Mieroszewski, budując w Gzichowie, czyli po drugiej stronie Czarnej Przemszy, w stosunku do zamku, swój pałac, jego główną oś pociągnął na przedłużeniu osi wschód-zachód zamku. Czyli patrząc z zamku, z tej wieży, spoglądamy na front leżącego po przeciwnej stronie rzeki pałacu, barokowego pałacu, a patrząc z głównego salonu pałacowego widzimy piękny widok na zamek leżący po przeciwnej stronie Czarnej Przemszy. Jest to klasyczny pałac, po bokach którego znajdują się narożne izby alkierze. Jego architektura jest barokowa, chociaż pewne elementy nawiązują już do nadchodzącego klasycyzmu. Piękny barokowy mansardowy dach i najważniejszy środkowy element, element wejściowy, nad którym znajduje się szczyt o cechach jeszcze absolutnie barokowych, natomiast te dodatki w formie wazonów są już klasycystyczne. Można zastanawiać się, czy ten portyk wejściowy, na którym znajduje się balkon, nie jest również wtrętem XIX-wiecznym. Prawdopodobnie jest, bo przerywa on w połowie bieg pilastrów, ozdobnych pilastrów, które zdobią główne wejście. Poprzez ten portyk troszeczkę gubi się w jego cieniu bardzo ładny, barokowy portal, przez który dostajemy się do wnętrz. Pałac jest barokowy, a więc niezwykle istotne jest wejście na piano nobile, reprezentacyjne pierwsze piętro. To właśnie tutaj znajduje się sala najbardziej istotna w układzie wnętrz, sala, która pełniła rolę sali balowej, a jednocześnie głównej sali reprezentacyjnej. Ta piękna sala w dziwny sposób łączy ideę baroku z ideami klasycyzmu. Bo z jednej strony jest to arsenał środków stosowany powszechnie w drugiej połowie wieku XVIII. Widzimy tutaj postacie antycznych bohaterów, ale z drugiej strony nawiązują te sceny do ideologii sarmatyzmu, bo kiedyś, szczególnie w XVI, XVII wieku, bardzo popularne w Polsce było podanie mówiące o tym, że szlachta wywodzi się od starożytnego rodu Sarmatów.
Oczywiście w XVIII wieku, kiedy byle pan na zagrodzie niezbyt różnił się od chłopa, nie za bardzo odpowiadało to wspólne pochodzenie magnatom i stąd nowa ideologia mówiąca o tym, że magnateria polska wywodzi się, ale nie od Sarmatów, a bezpośrednio od starożytnych Rzymian. Tak więc po barokowemu w tych postaciach bohaterów starożytnych możemy dopatrywać się antecesorów rodu Mieroszewskich. Mówię o środkach wyrazu klasycystycznych. Do nich należą formy przeniesione żywcem z antyku, czyli piękne kanelowane kolumny, kolumny typu jońskiego. Właściwie są to pilastry płaskie, wnęki, nisze, same przedstawienia, ale spójrzmy teraz na to dokładniej. W klasycyzmie to wszystko byłoby rzeźbione. Tutaj malowane jest po barokowemu, w sposób iluzjonistyczny. Te nisze udają tylko nisze, a malowane posągi posągami nie są. Czyli w jednej sali stykają się ze sobą iluzjonistyczne, malarskie przedstawienia typu barokowego z formami klasycystycznymi. Do polichromii antycznej, znajdującej się w głównym salonie, nawiązuje podobna, ale już bardzo klasycystyczna w swojej formie polichromia w tak zwanym salonie medalionowym. W tej sali antycznych bohaterów, antecesorów zastępują konkretni przedstawiciele rodu Mieroszewskich. Zresztą w samym centrum sali widzimy herb Mieroszewskich Ślepowron. Medaliony, w których umieszczono portrety, są, trzeba powiedzieć, w znacznej mierze rekonstrukcją, współczesną rekonstrukcją wykonaną w czasie prac konserwatorskich. Jak widzimy, te prace niedawno się zakończyły. Największa atrakcja czeka nas w narożnym alkierzu. Otóż w tym pomieszczeniu znajdujemy malowidła, romantyczne malowidła przedstawiające sceny myśliwskie, czyli tematyka bardzo często stosowana w dawnych czasach. Widzimy polowanie na łanie, polowanie na dziki. W tych scenach myśliwskich umieszczone są jednak akcenty lokalne. Spójrzmy na scenę, która przedstawia polowanie przy pomocy psów na dzika. W rogu tej sceny pojawia nam się znajomy widok. Widok, który wtedy można było dojrzeć, wyglądając przez to właśnie okno. Jest to zamek będziński. Drugi akcent lokalny widzimy na tym obrazie, przedstawiającym scenę polowania na lisy. Otóż za Knieją widać pałac, w którym znajdujemy się obecnie. Nad Pałacem Gzichowskim drugi bardzo ważny punkt tej okolicy. Góra Dorotka, góra widoczna zarówno od strony Bytomia, jak i od strony Częstochowy, jak i od strony Będzina. I na górze Dorotce kościół wybudowany w 1655 roku. Zespół przepięknych sal muzealnych stanowi wspaniałą oprawę dla imprez kulturalnych.